Pamiętacie moje raviolo aperto z MasterChefa i twarzy jurorów na jego widok? To teraz przepis na niego znajdziecie w mojej nowej książce Gotuj prosto i z serca.
Na domowy makaron mąka, jajka
Wysypujemy bezpośrednio na blat. Po jednym na 100 gram mąki. Dobrze roztrzepujemy najpierw widelcem, a później wyrabiamy dłońmi. Robimy kuleczkę.
i przykrywamy.
A kiedy ciasto odpoczęło, po około 20 minutach wałkujemy.
Kroimy na paski, układamy listki pietruszki.
Przykrywamy drugim paskiem, dobrze dociskamy i kroimy kwadraciki.
Tak powstały kwadracik.
Ponownie wałkujemy w różne strony, tak aby pietruszka w środku się rozszerzyła. A na sos grzybowy bierzemy cebulę lub szalotkę, bardzo drobno siekamy i smażymy na maśle.
Dodajemy cebulę. Bierzemy ulubione grzyby.
Najlepiej byłoby leśne. Oczyszczamy i kroimy w kostkę.
Dodajemy do cebuli
I razem smażymy na dużym ogniu kilka minut. Zdejmujemy, a na tą samą patelnię dajemy masło,
śmietanka, imbir, sól.
pieprz i dodajemy wcześniej usmażone grzyby. Wszystko razem gotujemy do zagęszczenia śmietanki. Przekładamy do kielicha blendera i miksujemy. Ostatni raz wykładamy na patelnię, dodajemy pietruszkę i sos gotowy.
Solimy wodę
Wrzucamy makaron i gotujemy minutę. Wyjmujemy.
i komponujemy talerz.
Na spód rozprowadzamy sporo sosu, płat makaronu bez pietruszki, ponownie sos grzybowy, makaron z pietruszką, grzyb do dekoracji i gotowe. Smacznego!